Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony blowmind. Dziś kolejny odcinek zagrajmy w Somerville. Zapraszam. Także skończyliśmy właśnie tutaj naszą grę. Musimy wejść z powrotem na górę. Dobra, po prostu będziemy musieli trochę zlodować tą esencję i wchodzimy dalej. Pytanie, ile jeszcze pozostało do końca tej świetnej produkcji, bo naprawdę muszę przyznać, że dopiero teraz ona mnie tak wciągnęła na 100%. No i znów jest ta dziwna, nie wiem, góra. Jak to powiedzieć? To jest jakby taka kula. Te oko. Teraz mamy to z lewej strony. Zobaczymy, co tu będzie. Teraz możemy podejść do tej drugiej. O cholera. Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, ale chyba tak ma być. Ewidentnie. I znowu to samo. Znowu spadamy. Gdzie tym razem? Gdzie tym razem? Piękny, nie wiem, czy to jest zachód, wschód słońca, raczej zachód. Ciężko powiedzieć. Tak to trochę wygląda. Wschód.
Jest jakiś myśliwiec. Musimy tędy wejść. Po tej drabince. Co się tu dzieje? Kurczę. Nie udało się. Okej. Okej. Dobra, więc wejdźmy tam na górę po tych schodach. Zobaczmy, co tam. Co tam będzie. Jakie kolejne wyzwania. Jakaś postać jest po prawej stronie. Pytanie, kto to? Pięknie, naprawdę pięknie. Wyjdźcie na dwór, proszę was, po obejrzeniu tego zagrajmy, bo świat jest piękny, naprawdę. Doceniajmy każdy dzień życia, bo życie to największy dar, jaki otrzymaliśmy.
Niesamowite, powiem wam, to jest niesamowite. Cudowna gra. Mieliście wszyscy rację, ja to się jednak myliłem, bo wszystko trzeba przechodzić do końca. Wszystko, co robimy w życiu, jeżeli coś naprawdę kochamy, to starajmy się, aby to marzenie się spełniło, bo nie ma nic gorszego od niespełnionych marzeń. Także ja wam życzę wszystkim, aby wszystkie te wasze najskrytsze marzenia się spełniły, bo to jest sens naszego życia, aby spełniać siebie i spełniać też marzenia innych. Bo już wiem, co musimy zrobić, czekajcie. Nie, chyba nie o to chodziło.
Okej, chyba wiem. Musimy to przytrzymać i puścić. Teraz. Oj. Nie tak chyba chciałem, żeby to wyglądało. Będziemy musieli dojść tam na samą górę. Pytanie, dlaczego to wszystko zmierza? Co musimy dalej zrobić? Nie mamy za dużo opcji. Możemy się cofnąć. Ale czy powinniśmy?
Chyba nie. No a jeśli tak? Chyba nie. <laughs> Co dalej? Ciekawe, zaraz zobaczymy. Ile my tam <laughs> mamy opcji, bo ja żadnej nie zauważyłem. Mamy tu pełno ludzi. Dalej pójść nie mogę. Mogę to okrążyć jakoś. Też nie bardzo. Oni się jakby wszyscy trzymają za rękę, nie? Czy mi się wydaje? Aha. No, możemy iść prosto. Nie zauważyłem jakoś tego domku, bo cały czas patrzyłem na te postacie, posągi. Kto to jest? Mam nadzieję, że bateria odpada wytrzyma. Kochani moi, to jest już koniec. Zagrajmy w Somerville. I cóż mogę powiedzieć na temat tej gry? Na pewno wyjątkowa muzyka, która naprawdę ściska za serce, a także historia, którą można interpretować na wiele różnych sposobów.
Nie wiem, jakie jest wasze podejście, wasze zrozumienie tej historii. Ja jeszcze będę musiał się zastanowić nad tym, co myślę o zakończeniu. One zawsze miały jakiś głębszy sens i każdy tak naprawdę, kto grał, mówił różnie. Jednemu się podobało, drugiemu nie. I to jest właśnie piękne w sztuce. A gry komputerowe również są częścią tej sztuki. To uważam, że bardzo ważną, bo zawierają one jakby wiele różnych, jak to powiedzieć, stylów wyrazu czegoś, czyli muzykę, grafikę, dźwięk, grę aktorską. To wszystko jakby jest jednością. Normalnie często one są jakby pojedynczym, czymś pojedynczym, tak jak sama muzyka. Tu mamy obraz, mamy dźwięk. I to jest piękne. Mamy historię. Nie wiem, co jeszcze więcej mogę powiedzieć na temat tej produkcji, bo naprawdę warto nią zagrać. Zagrajcie teraz. To jest zupełnie inne podejście do tego wszystkiego. Zagrajmy nie oddaje tego uczucia, jakie czujemy po przejściu gry. Chyba się domyślam. To jest po prostu nasz dom, który właśnie tak właśnie wyglądał cały świat po tym wszystkim i tylko ten nasz dom został. Chyba tak to trzeba interpretować i cieszyć się z tego, co się ma. Kochani moi, ja bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Życzę wam wszystkiego dobrego, aby wszystkie wasze marzenia się spełniły. Walczcie o to. Tak jak pisałem wam wcześniej w moim poście, to jest taka moja terapia na to, aby kończyć to, co się zaczęło. Dzisiaj specjalnie dla was grałem te wszystkie odcinki pod rząd. 3 odcinki pod rząd, abyście mogli w końcu poznać tą historię, która uważam jest naprawdę wyjątkowa.
Także nie wiem, czy już to mówiłem, ale życzę wam miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy oglądacie ten film. Pozdrowienia dla was ode mnie i dziękuję, że byliście razem ze mną. I zapraszam na kolejne produkcje, bo na pewno będziemy grali w coś równie dobrego. A czy lepszego, to się okaże. Trzymajcie się. Cześć.